Dlaczego inteligencja emocjonalna i empatyczna jest tak ważna? Ponieważ kiedy rozumiemy własne emocje i potrafimy uchwycić, co przeżywa drugi człowiek, to stajemy się lepszymi ludźmi dla ludzi, którzy są dla nas ważni. Jesteśmy uważniejszymi rodzicami, bo zamiast reagować impulsem, potrafimy zatrzymać się, wysłuchać, nazwać emocje dziecka i pokazać mu, jak radzić sobie z nimi w zdrowy sposób. Jesteśmy bardziej obecnymi partnerami, bo potrafimy zauważyć napięcie, komunikować potrzeby, rozmawiać o trudnych sprawach i budować bliskość, a nie dystans. Jesteśmy dojrzalszymi przyjaciółmi, ponieważ umiemy być oparciem nie tylko wtedy, gdy ktoś się śmieje, ale także wtedy, kiedy przeżywa wstyd, lęk, żal czy bezsilność. Bez oceniania i bez doradzania na siłę. I jesteśmy także skuteczniejszymi liderami, bo potrafimy rozumieć ludzi, a nie tylko zadania. Potrafimy reagować adekwatnie pod presją, rozmawiać, a nie wybuchać, słuchać, a nie narzucać i prowadzić tak, żeby ludzie chcieli za nami pójść, a nie musieli. Umiejętność odczytania, nazwania i zarządzania emocjami swoimi i cudzymi pozwala nam działać mądrze w sytuacjach presji, niepewności, konfliktu czy zmiany. A życie jest zbudowane z takich momentów. Przez lata uczyliśmy się, że sukces zależy od wiedzy, logiki i dyscypliny, że profesjonalizm oznacza brak emocji, że najważniejsze są umiejętności twarde, analityczne myślenie i szybkie wnioski. A tymczasem coraz bardziej widać, że to nie I Q decyduje o tym, jak daleko zajedziemy. Owszem, I Q pozwala myśleć, ale to emocje decydują, czy w ogóle mamy dostęp do intelektu wtedy, kiedy najbardziej go potrzebujemy. Bo można znać metodologię, narzędzia, strategie i procedury, ale kiedy w stresie tracimy jasność myślenia, kiedy nie potrafimy zatrzymać impulsu, kiedy strach albo gniew przejmują nad nami ster, no to wtedy sama wiedza nie wystarczy. To dlatego często w trudnych i wymagających sytuacjach wygrywa nie ten, kto więcej wie, ale ten, który potrafi zarządzić sobą. Inteligencja emocjonalna i empatyczna jest meta umiejętnością i to ona otwiera nam dostęp do naszych pozostałych zasobów. I świetnie to widać w świecie finansów, bo kiedy na rynkach pojawia się panika, to nie wygrywają ci, którzy najlepiej liczą, tylko ci, którzy potrafią regulować lęk i działać w klarownym stanie umysłu.
Bo pod presją to emocje decydują o zachowaniach. I to dotyczy nie tylko giełdy, dotyczy biznesu, relacji, rodzicielstwa, sportu, kreatywności i codziennych wyborów. I mówię to także z własnego doświadczenia, bo kiedy sama weszłam na rynki finansowe i zajęłam się tradingiem, to bardzo szybko zrozumiałam, że strategie, liczby, układy świec czy analizy techniczne to zaledwie ułamek sukcesu. Bo można znać wszystkie narzędzia, można rozumieć rynek, można mieć doskonały plan, ale kiedy emocje przejmują nad nami ster, to każdy doskonały plan znika w sekundę. W tradingu często mówi się, że osiemdziesiąt procent naszego sukcesu zależy od psychologii, a tylko dwadzieścia procent to jest technika czy strategia. I to nie jest pusty slogan. Tak naprawdę wygląda praktyka. Bo strach, chciwość, e, potrzeba kontroli i impuls śledzenia tłumu to wszystko potrafi zniszczyć najlepszą strategię. I to samo widać u liderów czy przedsiębiorców, bo wiedza i kompetencje, owszem, są fundamentem, ale to odporność emocjonalna decyduje, czy potrafimy je wykorzystać w kluczowym dla nas momencie. I w biznesie wygląda to podobnie, bo decyzje podejmowane z miejsca paniki, lęku o przyszłość, mm, potrzeby szybkiej ulgi czy natychmiastowego sukcesu bardzo rzadko prowadzą do mądrych rezultatów. Z drugiej strony lider, który potrafi zauważyć napięcie, zatrzymać ten impuls, oddzielić emocje od faktu i myśleć świadomie, tworzy zupełnie inną jakość działania. On zarządza sobą, zanim zacznie zarządzać innymi. I to nie jest miękka kompetencja, to już jest przewaga konkurencyjna. Istotne jest zrozumienie, że emocje nie są naszą słabością. One raczej są informacją, są sygnałem tego, co dla nas ważne, co nas rozwija, a co nam szkodzi. Emocje mogą nas albo wspierać, albo blokować, w zależności od tego, czy potrafimy je zauważyć, nazwać i prowadzić. Jeśli mamy kontakt z własnymi emocjami, to mamy kontakt ze sobą. A jeśli go nie mamy, to jesteśmy sterowani impulsami, przekonaniami, nawykami i schematami. Brak kontaktu z emocjami często wraca na przykład w wybuchach złości, w zamrożeniu, w perfekcjonizmie, w unikaniu, w prokrastynacji, w chronicznym napięciu w ciele czy w problemach w relacjach. Dlatego ważne jest też to, jak myślimy o emocjach kulturowo, bo nasz system edukacji uczy nas, jak mm, analizować, liczyć i interpretować, ale rzadko kiedy uczy nas rozumieć siebie.
Dzieci wiedzą, czym jest ułamek zwykły, ale często nie potrafią nazwać, że czują lęk, że boją się oceny, że czują smutek, bo zabrakło im wsparcia. Nie uczymy rozpoznawania stanów emocjonalnych, nie uczymy regulacji i nie uczymy empatii. A tymczasem to od jakości naszej relacji z emocjami zależy jakość naszego życia. Emocje zapisują się także w ciele, a ciało reaguje często szybciej, niż zdążymy cokolwiek nazwać czy pomyśleć. I to dlatego spięte barki, płytki oddech, uczucie kamienia w żołądku czy zaciśnięta żuchwa pojawia się automatycznie, zanim zdążymy pomyśleć, że jesteśmy zdenerwowani albo czujemy lęk. I te reakcje wynikają z zapisanych wcześniej schematów emocjonalnych, które mózg i układ nerwowy budowały na podstawie doświadczeń. Czyli przykładowo, jeśli w dzieciństwie kroki pijanego ojca po korytarzu oznaczały dla nas zagrożenie, to w dorosłym życiu możemy reagować podobnym napięciem, pomimo że y, to zagrożenie realnie już nie istnieje. Dlatego praca nad emocjami to nie tylko świadomość i nazewnictwo, ale także praca z własnym ciałem, bo niewyrażone emocje często zatrzymują się w mięśniach i postawie. Na przykład zapadnięte ramiona mm, mogą świadczyć o długotrwałym ciężarze emocjonalnym, a twardy i napięty kark o chronicznym stresie i gotowości do obrony. Emocje nierozpoznane i niezaopiekowane mogą wracać jako napięcia, bóle, bezsenność, problemy jelitowe czy inne objawy psychosomatyczne. Rozwijając inteligencję emocjonalną, uczymy się najpierw rozpoznawać i prowadzić własne emocje. Ale drugim filarem jest inteligencja empatyczna, czyli zdolność do zauważenia, co przeżywa druga osoba przy jednoczesnym utrzymaniu kontaktu ze sobą. Empatia nie oznacza, że muszę czuć dokładnie to samo, co druga osoba. To raczej umiejętność bycia obok, czyli widzę, rozumiem, jestem obecna, ale nie tonę razem z tobą w emocjach. Ta zdolność ma też swoje neurobiologiczne podstawy, bo współodczuwanie uruchamia korę przedczołową i neurony lustrzane. I to dlatego osoby o dużej empatii potrafią tak silnie przeżywać czyjś ból, stres albo agresję. A dla osób szczególnie wrażliwych nawet fikcyjne sceny przemocy z filmów mogą być trudne, bo mózg traktuje je jako realne doświadczenie.
Empatia jednak nie polega tylko na współodczuwaniu, bo to również zdolność regulowania tych emocji w kontakcie z drugim człowiekiem. Czyli znowu zatrzymanie impulsu, nazwanie go i świadomy wybór, jak chcę odpowiedzieć. Dobra wiadomość jest taka, że inteligencji emocjonalnej można uczyć się całe życie. Tutaj nie ma sufitu ani limitu. I niezależnie jakie mieliśmy doświadczenia, w tym obszarze rozwój jest możliwy dla każdego. Być może jedni rozpoczynają z wyprzedzeniem, a inni z opóźnieniem, ale wszyscy mamy takie same prawa do świadomości, dojrzałości i wewnętrznej wolności. Bo jeżeli wychowywaliśmy się w domu, w którym emocje były ignorowane albo bagatelizowane, nie przesadzaj, nie płacz, uspokój się, bo inni patrzą, to mogliśmy nauczyć się chować to, co czujemy, bo tak było bezpieczniej. Dzisiaj często taka osoba mówi: ja nie wiem, co czuję. Reaguje napięciem zamiast słowami. Trudno jest jej prosić o pomoc albo przyznać, że coś ją boli. I nie dlatego, że jest zimna, tylko dlatego, że kiedyś musiała zamknąć swoje emocje, żeby przetrwać. Z kolei jeśli wychowywaliśmy się w domu, w którym emocje były obecne i nazywane, w którym można było mówić: boję się, jest mi przykro, potrzebuję wsparcia, to pewnie mamy lepszy start, ale to również wymaga uważności, bo nawet najlepszy dom nie zabezpieczy nas przed trudnymi sytuacjami, stresem czy presją w dorosłym życiu. Kluczowe jest jedno. Emocje powinny nam służyć, a nie nami rządzić. Powinny być raczej dla nas kompasem niż sterem, który przejmuje za nas kontrolę. A to, z jakiego domu pochodzimy, owszem, wpływa na start, ale nie na metę. Inteligencja emocjonalna jest drogą otwartą dla każdego. Niezależnie od tego, czy w dzieciństwie uczono nas mówić, co czujemy, czy uczono nas milczeć. Każdy z nas ma swój sposób radzenia sobie z emocjami. Czasami pomaga on zachować równowagę, a czasami nieświadomie nas ogranicza. Pierwszy styl to unikanie emocji, czyli kiedy zamiast zauważyć, co w nas pracuje i co przeżywamy, automatycznie przechodzimy do działania. Pracujemy więcej, przewijamy telefon, wypełniamy czas zadaniami. Ten mechanizm jest częsty u osób, które w dzieciństwie miały niewiele przestrzeni na emocje. Więc kiedy na przykład zauważysz u siebie, że automatycznie sięgasz po telefon, to zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, czy to jest potrzeba, czy ucieczka.
Tylko tyle. Spróbuj nazwać stan, w którym jesteś. Drugi styl to nadmierna kompensacja, czyli z zewnątrz widać stabilność, pewność siebie i kontrolę, ale w środku czujesz napięcie, lęk przed oceną i obawę, że okażesz słabość. I to jest często strategia osób, które są odpowiedzialne i ambitne i nauczyły się radzić sobie same ze sobą. W takich momentach pomaga proste pytanie. A co ja tak naprawdę teraz czuję? Poza oczywiście tym, że muszę być silna. I sama ta chwila kontaktu z prawdą już przywraca równowagę. I trzeci styl to poddanie się emocjom, czyli moment, w którym zamiast potraktować emocje jako informacje, to zaczynamy wierzyć, że nie mamy wpływu. Często wtedy pojawiają się myśli w stylu nie dam rady, nie ma sensu próbować, coś jest ze mną nie tak. I to nie świadczy o braku siły czy dyscypliny. To jest często echo wcześniejszych doświadczeń, podczas których wycofanie było jedynym bezpiecznym rozwiązaniem. W dorosłym życiu może się to objawiać tak, że nawet najprostsze zadania urastają do rangi wyzwania, jak wysłanie maila, telefon do kogoś ważnego, czy rozpoczęcie jakiegoś zadania. I w takich momentach sprawdza się strategia najmniejszego możliwego kroku. Czyli zamiast oczekiwać od siebie pełnej mobilizacji, warto zrobić jedno małe zadanie. I celem nie jest tutaj natychmiastowy efekt, tylko odzyskanie poczucia wpływu, bo nawet najdrobniejsze działanie przywraca spraw- sprawczość szybciej niż czekanie na lepszy moment. I te style nie są naszymi błędami. Raczej są sposobami, w które kiedyś uczyliśmy się radzić sobie z trudnymi sytuacjami. A dziś możemy je zauważać i świadomie wybierać inne reakcje. Z czasem to zauważanie staje się coraz bardziej naturalne, a nasze reakcje coraz bardziej świadome. I właśnie wtedy odzyskujemy największą wolność, czyli możliwość wyboru. A jeśli masz w sobie ciekawość, co mogłoby się zmienić, gdybyś weszła, wszedł w bliższy kontakt ze sobą i swoimi emocjami, to zapraszam Cię na coaching partnerski jeden na jeden ze mną. A jeśli na początek chcesz czerpać treści i inspiracje, to zaobserwuj ten kanał i dołącz do newslettera. Link znajdziesz w opisie. Do zobaczenia.